Znaczy dla nas to jest taki niezły kąsek, żeby zobaczyć, przejść i sprawdzić. Uwaga, takie zostawiamy kamyczki, zmiana koloru.
No, wyro jest duża. I teraz uważajcie, bo to nas zastrzeliło.
Słuchajcie,
To połamało nam nadgarstki.
to połamało nam <laughs> nadgarstek. Natomiast cena tej przyczepy to mnie to po prostu się przewróciłam, jak usłyszałam, ile ona kosztuje.
No to za chwileczkę wam powiem.
Bardzo.
Bardzo się cieszymy, że mogliśmy Wam pokazać, bo dla nas to też był miód dla oczu.
Cześć. Słuchajcie, mamy taki smaczek, przysmaczek do pokazania Wam. Znaczy dla nas to jest taki niezły kąsek, żeby zobaczyć, przejść i sprawdzić. Stoi tutaj na kempingu super ekstra przyczepa. A właściciel tego kempingu jest przesympatycznym człowiekiem. Naprawdę. Można z nim po prostu konie kraść. No i pozwolił nam sobie pochodzić, popatrzeć, pokazał nam wszystko, wytłumaczył. No i pozwolił nam nagrać wszystko w środku i pokazać Wam, jak to wygląda. Jest to przyczepa, nie powiem Wam, bo to musi Michał przyjść. Kurde, wiecie co, jest godzina 18:12, a jest jeszcze około 30 stopni. No dobra, może 28, ale dzisiaj było 32 i po prostu dobrze, że pływaliśmy łódką. A nie wiem. Michaś, bo ja chciałam powiedzieć, powiedz skąd ta przyczepa, bo powiedziałam, że dzięki uprzejmości pana właściciela, przesympatycznego człowieka, z którym konie można kraść, możemy sobie ją obejrzeć. On nam opowiedział w skrócie co i jak, gdzie trzeba dotknąć, a my chcemy wam to pokazać. I to jest przyczepa przyprowadzona z...
Ze Stanów oczywiście, to jest nowa przyczepa, słuchajcie. I co fajne, jeżeli ktoś by był zainteresowany taką przyczepą, to jest możliwość u pana, który nam ją udostępnił, zamówienia takiej przyczepy i odbioru takiej przyczepy w Polsce.
Tak.
Ale oczywiście to Wam pokażemy jeszcze na tym filmie. Najpierw zacznijmy od przyczepy i mniej więcej to, co wiemy na ten temat tej przyczepy i możliwości zakupu takiej przyczepy, to oczywiście wszystko Wam opowiemy w tym filmie. A zapraszamy Was na to bardzo serdecznie, na obejrzenie takiej przyczepy. No myśmy jeszcze tak naprawdę nie mieli okazji zobaczyć takiej przyczepy. Myśmy już ją oczywiście oglądali, ale chcielibyśmy Wam ją pokazać. Jakie są inne rozwiązania w Stanach, jakie są w Polsce. Przede wszystkim, może na zewnątrz to pokażemy za chwilkę, ale zobaczcie na przykład tego typu rozwiązania.
Kuchnia letnia.
Kuchnia letnia, czyli otwieracie sobie grill, zlew,
Tak właśnie chciałabym rozpocząć nasze spotkanie.
woda leci.
Bo też
Szufladka i lodóweczka.
Szufladka. No i oczywiście lodóweczka.
Co jest mega super świetnym rozwiązaniem, bo jak się siedzi na dworze, to ciągle człowiek wpada, wypada do przyczepa, to jest wszystko pod ręką, nie?
Siedząc przed przyczepą, no mega, mega, mega fajne rozwiązanie.
A pokaż, jak to się zamyka, misiu. To się wsuwa po prostu.
Tak, wsuwamy to, słuchajcie. Zapinamy, żeby nam w czasie jazdy to nie wyleciało.
I tam z boku musisz...
I tutaj gdzieś z boku jest jakieś zabezpieczenie.
Słuchajcie, no prosty patent, nie? Ja myślałam na początku, że to jest schowek. A tu taka... I uwaga, jak już siedzimy na dworze, grillujemy i robimy wszystkie te rzeczy, to zapraszam serdecznie. W ogóle pokaż, jak te schody się składają, misiu. To jest patent, co? A nie wożenie tych <laughs> wszystkich schodków, schodeczków. Nie do wiary to jest. Nie no fajnie, no to jest...
Nie, powiem Wam szczerze, że takie przyczepy albo się lubi, albo nienawidzi.
Klucz, no, siadaj.
Albo nienawidzi, ale rozwiązania mają naprawdę fajne.
Słuchajcie, i uwaga. Toaleta. Toaleta, szafeczka z lusterkiem, zlewik, więc jak sobie grillujemy, to nie trzeba biec do przyczepy, można sobie otworzyć drzwiczki, toaleta. Bardzo proszę. Uwaga teraz. Nóżką. Tada! Boże, pokazuję wam, jak się spłukuje wodę w toalecie. No to jest nie do wiary.
Ale ta przyczepa, słuchajcie, jest nowa, z niej nikt nie korzystał, nikt tu się nie załatwiał, <laughs> więc możemy sobie pozwolić na takie rzeczy.
Tak. No i całkiem mega. Moskitiery w drzwiach, tak? Więc można sobie zamykać moskitierkę, drzwi mieć otwarte.
Jest teraz rozłożona markiza. Markiza oczywiście jest elektryczna.
Pokażę wam to, może ja dalej pójdę.
Ona się rozkłada elektrycznie. Oczywiście te wszystkie ścianki, które są wysuwane z jednej i z drugiej strony, też jest to elektryczne.
A powiedz mi się, ile ona ma szerokości?
2,40. Czyli tak naprawdę ona jest o 10 cm węższa niż nasza przyczepa.
2,40. Tak, tylko że no te ściany...
Tylko tyle, że ona jest wyższa, tak?
No ona jest dużo wyższa.
Chodźmy do środka, a potem może pokażemy z zewnątrz, jak to wygląda.
Dobra, a zobaczcie. LED pod markizą. Głośniki zewnętrzne, które można włączyć lub wyłączyć. Kolejne drzwi.
A tutaj jest, to Wam za chwileczkę pokażemy, jaki jest tutaj spust szarej wody i czarnej wody. A tutaj, jeżeli byśmy chcieli sobie wszystkie te zbiorniki do czarnej i szarej wody wypłukać, to tu jest wlot czystej wody, który wypłukuje nam te wszystkie zbiorniki. Tak, no bo tutaj do czarnej wody w amerykańskich przyczepach no nie używa się chemii.
I kolejna sprawa, kemping, na którym jesteśmy, na każdej parceli ma zasilanie czystej wody, ma zrzut szarej wody i ma zrzut czarnej wody. I teraz, co najważniejsze, bo te wszystkie rury wychodzą do kanalizacji ekologicznej jakiejś.
No tak.
I w każdym razie, nawet gdybyście byli europejską przyczepą i chcielibyście tutaj zrzucić kasetę, to możecie to zrobić, ale warunek jest taki, że nie możecie używać chemii.
Warunkiem.
Jeżeli kaseta będzie tylko z waszymi, że tak powiem, fekaliami, to możecie to zrzucić, ale bez chemii. Jeżeli z chemią, no to oczywiście do miejsca przeznaczonego na zrzut kaset.
Dobra, wchodzimy do przyczepy.
Ale to te wszystkie szczegóły będą w odcinku typowo z tego kempingu.
Dobra, słuchajcie, jesteśmy. Może zaczniemy od końca.
Może zacznijmy od dziecięcego pokoju.
Tak, idę do pokoju dziecięcego, uważajcie, nie? Oczywiście wszystko jest podświetlane LEDami, pilocik. I możemy sobie zmieniać kolory światełek, przyciemniać. Dobra, słuchajcie, czekaj, zapalę światło.
Ja jestem w tej chwili w tej wysuwanej części, w tej, która jest wysunięta w tej chwili, tak?
Ale słuchajcie, tu są dwa łóżka piętrowe po tej stronie. Pełnowymiarowe łóżka. I to jest, ta kanapa jest też kanapą rozkładaną, a nad nią jest kolejne łóżko piętrowe.
Tak? I tutaj jest dodatkowo jeszcze piętro.
Więc tak naprawdę czwórka dzieciaków tu się wysypia.
No spokojnie, bo ja tu myślę, że dwójkę jakbyśmy to rozstawili.
Ogrzewanie.
Aha, i ta przyczepa właśnie ma podwójną podłogę i ma ogrzewanie w podłodze, czyli mamy takie ogrzewanie, coś takiego jak w europejskich przyczepach Alde.
Tak.
Z takiego grzejniczka, tak? Oczywiście jest to gazowe, ale działa na takiej samej zasadzie jak Alde. Aha, i to ogrzewanie jest i na prąd, i na gaz.
I na prąd, i na gaz, tak?
Tak.
Dobra, jeszcze tutaj zobaczcie. Podłączenia do telewizora, więc można dzieciakom powiesić telewizorek. Wieczorem się pożegnać. Wejście USB. I co tu jeszcze chciałam powiedzieć? Aha, no i wlot klimatyzacji.
Tak.
Także no po prostu czwórka dzieci.
I to mi się bardzo podoba, słuchajcie, bo klimatyzacje są dwie. Jedna jest tutaj, a druga jest w sypialni. I teraz gdybyśmy chcieli spać, powiedzmy dorośli i dzieci, to możemy puścić klimatyzację stąd. Tam nam będzie dmuchało chłodne powietrze, ale nie będziemy słyszeli tego hałasu.
Tak, no to jest też, to jest niesamowite rozwiązanie. Słuchajcie, uwaga, teraz jest taka niespodzianka. Tada! Wchodzę do toalety tej małej z drugiej strony.
Tej ogrodowej, tak zwanej, grillowej.
Tej grillowej, tak żeśmy ją sobie nazwali. Nie wiem, czy ona się tak nazywa. Lodówa. Pełen wymiar.
Wow. Może tu zostaniemy.
O, na noc. <laughs>
Popitka też jest.
Można zostać, słuchajcie. No lodówa pełnowymiarowa, zamrażalnik. Proszę bardzo, dwie półeczki, szufladeczki.
Rzekłbym, że nawet duży.
Rzekłabym też, że duży. Nawet bardzo. No ale jak to w Stanach wszystko duże.
Mikrofalówka?
Mikrofala.
Kuchenka, trzy palniki gazowa, uwaga.
Gazowa.
Podświetlane, pokrętełka, żebyśmy się w nocy nie zgubili.
No i oczywiście piekarnik.
Piekarnik. Słuchajcie.
To jest fajne rozwiązanie.
Zlew.
Fajny, głęboki, no nie?
Głęboki, no pełnowymiarowy, tak, no duży zlew, no woda. Patrzcie. Wszystko działa, wszystko jest czynne.
No i oczywiście
No tak, słuchajcie.
no to są super rozwiązania.
Czajnik, toster. No bo szafki ogromne.
To jest ten wyciąg jeszcze, zobaczymy.
Jest, no jest wyciąg, patrzcie. No szafeczki są po prostu przeogromne.
I teraz uważajcie.
Poczekaj, tutaj jemy.
To jest też ta część, która jest wysunięta.
Tak, tutaj jemy i tu też możemy spać.
No i oczywiście tutaj ta część też się... Tu jest schowek, ale ona się też rozkłada.
Otwiera, tam jest schowek. Tak, wszystkie kanapy się rozkładają, szafeczek, dupereleczek, no tu jest po prostu pokorek i one są głębokie. One są głębokie, bo mi ręka wchodzi aż za łokieć, także one są naprawdę spore. Można tu tych wszystkich fizmatentów.
Znaczy w ogóle to tu jest miejsca, no powiedzmy sobie, że w bród, tak?
Nie no, przyczepa robi wrażenie, no zobaczcie.
Jak te ściany się rozjechały, no to tu naprawdę można...
Znaczy to jest dom, po prostu to jest domek letniskowy, no.
To jest dom. To uważam, jeżeli by ktoś chciał taką przyczepę postawić, bo też powiem Wam o cenach i ceny nas dosyć mocno pozytywnie zdziwiły, że w porównaniu do naszych europejskich przyczep, ile w tej chwili kosztuje nowa, a ile kosztuje taka już ze sprowadzeniem tutaj na miejsce, to oczywiście Wam na koniec o tym powiemy, ale to nas bardzo pozytywnie zaskoczyło i tak patrząc na te ceny, na tą przyczepę, to co w niej mamy, jakie są tutaj możliwości dla kogoś, kto szuka przyczepy gdzieś stacjonarnie postawić, no bo to powiedzmy nie jest przyczepa, z którą moglibyśmy podróżować co weekend, tak?
No tak, ale na przykład porównując, bo ludzie u nas przecież w Polsce sobie kupują domki holenderskie. Gdybym miała wybierać między domkiem holenderskim a tą przyczepą, to biorę tą przyczepę, tak?
Nie, no to oczywiście, bo to jest inne rozwiązania, jeżeli chodzi...
To w ogóle nie podlega dyskusji, jeśli o mnie chodzi.
No tak. Ale słuchajcie, tu jest teraz największy bajer.
Teraz ja będę pokazywaczem.
Teraz co, kominek? Czy telewizor? Czym się bawisz?
A jeszcze nie wiem.
Tu mamy, słuchajcie, radyjko.
O. I to radio możemy przyłączać z zewnątrz.
Że ma grać w środku, na zewnątrz, jak chcemy.
Tak. Na razie je wyłączę, żeby było trochę ciszej.
Ale spójrzcie na to.
Nie wiem czym... A, słuchajcie, nie, przepraszam. Tu są LEDy jeszcze, zobaczcie. Tu wszędzie są generalnie te LEDy i można sobie zmieniać ich kolory.
Tu są LEDy i zmieniamy sobie kolory. Tych pilotów, słuchajcie, to tu jest chyba z 7.
No ale fajne to jest, słuchajcie, no wieczorem imprezka siedzi, klima chodzi, świateł.
I w zależności od tego, co spożywacie.
Tak, w zależności od tego, co spożywacie albo co robicie, bo może jakiś romantyczny wieczór i teraz ciabach, czerwony. Wódka z kolegami, niebieskie.
No, czerwony to jest romantyczny wieczór?
Nie powiem tego do kamery. I teraz ja spotykam się z koleżankami różowo.
O.
To jest rozwiązanie.
Dobra, ale zobaczcie, w każdym pokoju są piloty i tutaj są kolejne.
Teraz tu. O, uwaga, mam. Tu coś ustaw.
O, tu ustawiamy zmianę kolorystyki, zobaczcie.
1, 2, płomieni, tak? Podświetleń niebieskie. Uwaga, taki zostawiamy. Kamyczki, zmiana koloru. Słuchajcie, i ten kominek, ta, nie wiem jak to nazwać, no kominek, tak? On grzeje.
On ma funkcję stylistyczną i ma funkcję grzania.
Tak, ale on też ma funkcję grzania. Teraz nie jest ustawiony, ale można go ustawić.
Teraz jest tylko tyle na bajer.
Pilocik. Można go ustawić na grzanie. I na dobranoc, pyk, nie ma. No to wszystko działa na pilota, tak?
Wyłączony. Oczywiście telewizor, anteny i tak dalej, to wszystko jest na wyposażeniu.
Tak.
Tak mi się wydaje. I chodźmy dalej.
Uwaga, tada!
A pokaż jeszcze jedną rzecz, bo chciałbym Wam pokazać.
Co kupię?
Ludzie, którzy mają przyczepy, to wiedzą, jakiej grubości mamy w europejskich przyczepach drzwi. Zobaczcie tutaj. Kurczę, to jest ile? 2,5 cm czy 3? 3!
No jakoś nie wiem, ja się tam nie znam kochani.
3 centymetrowe.
Uwaga, teraz wchodzimy do łazienki.
Zobaczcie, jaki wielki prysznic.
Nie no, prysznic jest wielkości takiego domowego.
Domowego. No i to nawet powiem Ci, że nie we wszystkich łazienkach w bloku domowe takie są, aż takie wielkie.
Tak.
Tak mi się wydaje.
A najbardziej mi się podobają te światełka, które się zapalają zaraz po wejściu do łazienki. Tam jest taka... Widzisz? I tam w tamtej łazience też jest coś takiego. Jak po ciemku sobie wejdziesz, to się nie zgubisz, nie zabijesz.
Aha, bo to jest na czujkę, na ruch.
Czujka. Tak. Dobra, jedziemy dalej. I sypialnia.
Dobra, tylko musielibyśmy gdzieś zapalić oświetlenie.
I proszę bardzo.
O, jest.
No i oczywiście, uwaga, światełka. Tu muszę.
No, czyli standardowo zmiana kolorów jak we wszystkich.
O. Także światełka, pełnowymiarowe łóżko, uwaga, szafa.
Ona pachnie nowością, nie? Ta przyczepa.
Pachnie nowością. Szafa wielkości. No wilegachna, tak?
No naprawdę.
No można tu napchać po prostu ciuchów na 3 miesiące, nie? Ale nie, moi drodzy, jest lepsze rozwiązanie. Nie należy brać ze sobą bardzo wielu ubrań. Należy wziąć tylko te, które się faktycznie nosi, szufladki dwie, bo uwaga, co mam się kłaść?
Nie, no wyro jest w zupełności, no wyro jest duże.
No wyro jest.
I teraz uważajcie, bo to nas zastrzeliło.
Słuchajcie,
To połamało nam nadgarstki.
to połamało nam <laughs> nadgarstek. Co to za określenie jest? Mi nie połamało, ale po prostu powiedziałam brzydkie, niecenzuralne słowo. Już teraz tego nie będę mówiła. Dlatego mówię, że dużo ciuchów brać nie należy.
Moje dwie przyjaciółki. Pralka z suszarką. Tak po prostu. Niektóre przyczepy, te amerykańskie, tej wielkości, są do tego dostosowane i jakby wyjeżdżając z fabryki mają te wszystkie...
Znaczy, to jest dodatkowa opcja. Tak?
Ja nie wiem, czy to jest dodatkowo... No tak, na pewno można sobie wybrać to, ale chodzi o to, że właśnie one wyjeżdżają z fabryki już z tymi wszystkimi odpływami, z tymi wszystkimi...
To tak. Z przygotowaniem pod to,
Tak. I wtedy kupujemy sobie praleczkę, suszareczkę, dziękuję, do widzenia, no bo to trzeba już jakby...
ale też można zamówić już z tym.
Tak. Proszę. Więc dwie pary majtek, dwie pary skarpetek, dwie koszulki, dwie pary spodenek, dziękuję, 2 miesiące biegamy. Proszę, można? Można.
Słuchajcie, to akurat ten patent z tą pralką, suszarką to nas zastrzelił, nie?
A u nas to jest po prostu nie do wiary. No fakt, że my mamy...
No nie, ale u nas to byśmy, nawet gdybyśmy bardzo chcieli coś takiego założyć i takie pełnowymiarowe, no to masa nam na to nie pozwala. Zgaś tam światełko.
Ach, światełko. Znaczy generalnie rzecz biorąc... <clears throat> Aha, no i wszędzie są te wloty, nie? A...
Tak, no to jest wszędzie ogrzewanie, tak?
I słuchajcie,
Słuchajcie, jest to inne. Na pewno jest to inne, ma to inny klimat. Tutaj zobaczcie. Tutaj mamy coś takiego, kurczę, tylko ta lampka mi tutaj świeci i to nie bardzo widać na kamerze. Różne możliwości. Można kupić sobie przyczepę, taką naczepę, na dwóch osiach, na trzech osiach nawet. No nie do wiary.
A wiecie, Michaś?
Wszystkie układy, słuchajcie, no wszystko, no to jest do generalnie do zdobycia są takie katalogi. No to są domy na kołach, no. To nie ma co opowiadać.
No to są domy na kołach. Tutaj można upiec ciasto, nie wiem, no zrobić wszystko, imprezę na 15 osób, bo jest ogromna kuchnia, wielka kuchenka, piekarnik, mikrofala i to wszystko jest w wyposażeniu. Jest ogromna lodówa. U nas w przyczepie jest dosyć spora lodówka, w porównaniu z tymi małymi, no to nasza jest super wow, ale ta to jest taka domowa lodówka, tak? Oczywiście na pewnie warunki amerykańskie to ona jest mniejsza, no bo oni zazwyczaj mają dwudrzwiowe, tak? Ale no ona jest ogromna. Ogromny zamrażalnik, szafek, szafeczek, po prostu nic, tylko brać i jeździć, nie? No i widzę, że wszędzie są na przykład gniazdka USB. A co mi się podoba? U nas też są fajne rolety w oknach. To mi się podoba, tak? Ale to jest fajne, bo to jakby jest marne szanse, żeby to zepsuć, tak?
No tak, bo to żadna taka filozofia, to w żadnych rowkach nie chodzi, listewkach i tak dalej, nie?
To są tak. To jest po prostu marna szansa, żeby to zepsuć, nie ma tych prowadnic i to nawet jakby dzieciaki, no to no może wyciągną, no, ale to jest takie wszystko duże, ładne i mało skomplikowane. Amerykanie sobie po prostu nie utrudniają życia.
Nie.
Zobaczcie, to jest wszystko proste, tu nie ma nic skomplikowanego, nie?
Znaczy oni przede wszystkim, co jest dosyć ważne i istotne w karawaningu, oni nie oszczędzają, czyli nie rezygnują z czegoś kosztem masy, bo tam takie rzeczy jak masa nie istnieją, tak jak u nas.
Nie, no okej, ale wiesz, no u nas to jest kwestia tego, że kupujesz odpowiednie auto i też możesz ciągnąć taką przyczepę. To też nie jest problem, tylko że u nas jest to finansowo po prostu często nie do przeskoczenia, tak, dla wielu ludzi. I to o to chodzi, że to się wszystko wiąże z kosztami, natomiast cena tej przyczepy to mnie to po prostu się przewróciłam, jak usłyszałam, ile ona kosztuje.
No to za chwileczkę wam opowiem. Dobra, zapraszamy Was jeszcze na zewnątrz. Pokażemy Wam z zewnątrz, jak to wygląda. Oczywiście wszystkie schody, stopnie, to wszystko jest w standardzie, to się rozkłada i tak dalej, i tak dalej, rączki, nie rączki. Tutaj mamy tą sypialnię, która wyjeżdża. I słuchajcie, ja zwróciłem uwagę na jedną rzecz. Na taką, że tutaj osie są na resorach. Te wszystkie łapy, czyli wszystkie podpory, słuchajcie. Zobaczcie. Te podpory, zobaczcie, jaka jest wielka rama. No oczywiście, no kosztem masy, ale to te podpory rozstawiają się elektrycznie. Przyciskamy przycisk, one się rozstawiają. Rama jest tak gruba, że tutaj nie ma jakiegoś problemu, żeby to się huśtało. Zresztą jak chodzimy w środku i tak dalej, i tak dalej, to naprawdę nic się nie huśta. No ale no przy takiej ramie, no nie oszukujmy się. To jest akurat Puma i tak ona wizualnie wygląda. Chcę Wam jeszcze, no oczywiście tutaj wszystkie jakieś tam złącza zewnętrzne i tak dalej, i tak dalej, gniazdka zewnętrzne, to oczywiście tutaj wszystko są. Oczywiście jak amerykańska przyczepa, ona w standardzie ma 110, ale ona ta jest wyposażona już w przetwornicę, gdzie podłączamy normalnie 230, a w środku mamy 110. I zobaczcie tutaj. Tutaj jest jeszcze coś takiego. Ta podpora nawet, która tu jest, czyli tak zwane jak w europejskich przyczepach kółko, to tutaj jest elektryczne. Zobaczcie, tak to wygląda. No jest wysokie, u góry są dwie klimatyzacje jeszcze, więc ta wysokość to tam powiedzmy sobie, że jest. Tutaj jest zasilanie wody. No i co mi się bardzo podoba w amerykańskich przyczepach. Spójrzcie na całą kanalizację, że tak powiem. Tutaj są, wszystko jest podłączone do jednego węża. Szara woda, czarna woda, czyli fekalia, to wszystko idzie takimi rurami. Tam się nie leje chemii. To wszystko tam ewentualnie, tak jak już Wam pokazywałem wcześniej, można sobie wypłukać zbiornik. Ale to wszystko idzie takimi rurami. Wszystkie oczywiście zlewozmywaki, wszystkie wody są podłączone. Tu jest druga właśnie magistrala do czarnej wody.
I to wszystko idzie, słuchajcie, jednym. I zobaczcie. Woda jest oczywiście tutaj odkręcona. No i na tym kempingu pach. I zapominamy. Nie wynosimy żadnej kasety, nie wynosimy szarej wody. Czysta woda też jest. No generalnie wszystko. Słuchajcie, druga sprawa, jeszcze taka, to, że ona ma podwójną podłogę, to jest jedna rzecz. Druga sprawa jest taka, że wczoraj zastanawiałem się, oglądając tą przyczepę, czy ta drabinka, czy to jest tylko po prostu, żeby była. Ale ja tam wszedłem do góry i słuchajcie, tańcowałem po dachu. Czyli chodziłem po tym dachu, tam się nic nie ugina i wszystko jest sztywne. Tam jest podwójny dach. Więc tutaj możecie sobie spacerować po tym dachu, możecie sobie szczotką chodzić, szorować, myć, jakkolwiek chcecie. I tu nawet jak to Amerykańce, zobaczcie. Są głośniki i głośniki mogą być też podświetlane na różne kolory. Nie do wiary, ile tu jest gadżetów, nie? Słuchajcie, no widziałem takie przyczepy, mijałem takie przyczepy na ulicy, widzieliśmy takie przyczepy na kempingach, ale nigdy nie mieliśmy możliwości, że tak powiem, do nich zajrzeć. Schowek, bagażnik.
Pod łóżkiem.
Tak.
W sypialni.
Tak. No bo to się jeszcze zjedzie, nie?
Ale zobacz, jaki on jest.
Nie no, gadżetów, o tutaj kolejne podpory z silnikami.
Gaz.
Zbiornik na butle. A tu jest dodatkowy akumulator chyba do... No w ogóle akumulator i one zasilane są podpory z tego i tak dalej. Słuchajcie, taka przyczepa wielka jest na 15 kołach. Fakt, że opony są kurczę jak od kombajnu. <laughs> Wysokie, ale jest na 15 kołach. Słuchajcie, bardzo nam miło zobaczyć taką przyczepę. Fajnie, że mamy taką możliwość.
Fajnie, że mogliśmy sobie podotykać, usiąść, poprzyciskać, zobaczyć. No coś niesamowitego. No, na mnie to zrobiło ogromne wrażenie. Ja wiem, że ludzie jeżdżą, że to może większa większość ludzi widziała. Ja nie widziałam i dlatego zrobiło to na mnie ogromne wrażenie. Bardzo mi było miło i bardzo, bardzo dziękujemy, że mogliśmy się przejść. Trochę jest mi przykro nawet, chociaż ja kocham moją przyczepę, nie, absolutnie. Mój ty knausiku najpiękniejszy. Natomiast no to już jest dom, to jest wypas, nie? To jest po prostu...
Słuchajcie, zapytaliśmy też o cenę tej przyczepy. I teraz Wam właśnie o tym powiemy. Sprowadzenie takiej przyczepy, czyli zakup takiej przyczepy już tutaj na miejscu, w tej chwili, to są okolice 280 tysięcy, tak? 280 tysięcy i odbieracie taką przyczepę nową już tutaj w Polsce. Jest taka możliwość. I powiem Wam szczerze, biorąc pod uwagę, że dzisiaj europejska przyczepa, normalna, no taka powiedzmy sobie, żeby większa, no nawet nasz Knaus, czy jakaś taka dwuosiówka to kosztuje ponad 200 tysięcy złotych.
No nawet nasz knaus w tej chwili, tak?
To myślę sobie, że to nie jest jakaś...
A już w ogóle dla osób, które stacjonarnie kupują przyczepy dwuosiowe, bo stawiają je stacjonarnie, to gdybym ja miała coś takiego zrobić, no my się przemieszczamy, tak?
Tak.
Ale gdybym ja chciała stacjonarnie, no to naprawdę grubo bym się zastanawiała, czy nie zainwestować w coś takiego, bo tu jest jak w domu, to się odpoczywa.
Tym bardziej, że tej wielkości przyczepy europejskiej nie dostaniemy za takie pieniądze. W ogóle takich przyczep nie ma, bo ta ma 11 metrów w środku.
Tak. Tak, ale można też kupić sobie mniejsze. Na przykład jak rozmawialiśmy z panem Krzysztofem, to mówił, że
Tak, są dostępne też przyczepy.
są dostępne tak jakby tą wysuwaną część, tak, obciąć.
Krótsze o jedno wysunięcie.
Mega rozwiązanie, tak?
Mega. My Wam podajemy cenę, taką, jakiej się dowiedzieliśmy, dotyczącą dokładnie tej przyczepy. Tak, wiadomo, im to będzie przyczepa mniejsza, tym pewnie też będzie tańsza.
Michasia, wejdź na dach, pokaż, jak to wygląda. Ja ci przytrzymam.
I zobaczcie, ja sobie tutaj normalnie chodzę. Tak to wygląda. Ale szyberdachów to jakoś za bardzo to nie ma. I takie wielkie klimatyzacje. Także widzieliście, tak wygląda dach. I słuchajcie, gdybyście mieli ochotę oczywiście zamówić taką przyczepę i chcielibyście namiary na pana, który jest w stanie wam taką przywieźć, zajmuje się takimi rzeczami, to oczywiście piszcie do nas w komentarzach, czy tam piszcie na maila. Oczywiście udostępnimy wam kontakt, jeżeli ktoś by był zainteresowany, czy ewentualnie mniejszą, większą i tak dalej, i tak dalej. Musicie jeszcze pamiętać o jednej rzeczy. Taką przyczepę można zarejestrować na 3,5 tony. Więc musicie też wziąć pod uwagę to, że musicie mieć czym to pociągnąć. Czyli jakiś pick-up duży, czy jakaś duża terenówka, które mają 3,5 tony na haku.
A jakbyście chcieli, potrzebowali takiej terenówki, to proszę też do nas pisać w tej sprawie.
Dokładnie tak. Słuchajcie, bardzo dziękujemy panu Krzysztofowi za udostępnienie tej przyczepy i pokazanie nam.
Bardzo, naprawdę, bardzo.
Więc jeżeli bylibyście zainteresowani, to mówię, to dajcie znać, my damy kontakt, kontaktujcie się, dowiadujcie się, co jest dostępnego, na kiedy by było, jaka by była cena i tak dalej, i tak dalej. No bo my tak naprawdę tylko poznaliśmy cenę tej przyczepy. Czy te mniejsze są dużo tańsze, czy też nie, to już musicie się sami dowiedzieć.
Ale naprawdę uwierzcie mi, że to robi wrażenie, tak?
Robi wrażenie.
Tak jak ja zawsze myślę, ach, taka duża, a po co taka duża, a i a. No to teraz bym chciała taką dużą dla pralki i suszarki na przykład, albo, no bo Michał się śmieje, że jak ja teraz,
Tak, najważniejsza pralka i suszarka. I odkurzacz dla Ani oczywiście, bo to bez odkurzacza nie ma przyczepy bez odkurzacza, to absolutnie.
no nie ma. <laughs> Nie rób ze mnie, bo ty znowu.
Dobra, słuchajcie, tyle na temat tej przyczepy.
Dziękujemy Wam bardzo, że byliście z nami.
Bardzo.
Bardzo się cieszymy, że mogliśmy Wam pokazać, bo dla nas to też był miód dla oczu.
Bardzo się cieszymy, że sami mogliśmy zobaczyć z bliska, podotykać.
Tak. I poprzełączać sobie, zobaczyć, jak to działa i tak dalej, bo to naprawdę bardzo fajne.
Tak, bo głupio na kempingu iść do ludzi, którzy coś tam sobie użytkują, mieszkają i nagle z buciorami wleźć im do kempingu i powiedzieć:
Oczywiście każdy ma swoje rzeczy, a tutaj mamy zupełnie nową, w której jeszcze nikt nie mieszkał, jeszcze nikt się nie załaciał, jeszcze nikt nie spał.
tu sobie możemy w każdej szafce. Tak.
Tak? Więc taką możliwość mieliśmy. Bardzo właścicielowi za to dziękujemy i dziękujemy Wam, że byliście z nami na tym odcinku i do zobaczenia w kolejnym.
I pozdrawiamy. Do zobaczenia.
Do zobaczenia, hej!
Pa.